Siemanko wszystkim, z tej strony TheKrychu, tak jak obiecałem, witam na pierwszym odcinku z FIFA World. Dawno w to nie grałem trochę, widzicie, piąta liga, dziesięć meczy, no i zero punktów. No i przechodzimy, graj, mam siedem i pół tysiąca końców, coś będę za to kupywał. No i tu macie mój skład, Remi, Fernandinho i te inne. Prawdopodobnie oni nie mają kondycji, dlatego ich zmieniłem, tak jest, siedemdziesiąt cztery, no i bieda, i musiałem wystawić jakichś kurwa żółciaków, Rumunów i te inne sprawy. No i przejdźmy do pierwszego meczu po mojej długiej przerwie w tej grze. Mam nadzieję, że wybierze mi jakiegoś typa. Dwa razy próbowałem nagrywać, ale nie mogłem połączyć z pedałami. Po pierwszej połowie mnie wyjebało z jakimś frajerem, a... O, Masturi Realu, to już szacuneczek dla ciebie. No i wywaliło mnie po... O shit. Teraz, teraz ziomuś mnie zaskoczyłeś trochę, wiesz? Gareth Bale, Neymar, <laughs> Di Maria, Isco, Iniesta, Ramos, Pique, Alves, Marcelo, Casillas. Ja pierdolę. Kurwa. Trzymajcie mnie. Mam nadzieję, że mnie z nim połączy, bo na jednego gościa czekałem kurwa dwie godziny. Cio jest dźwięk? No w końcu. Ale ja to przejebię, ej. Że ma taki skład, że kurwa nie wytrzymam tego psychicznie. Ale kto wie, jak, jak już wam kiedyś mówiłem, skład nie gra, liczą się umiejętności. Ale ja dawno w to nie grałem.
Oni mogą zaatakować.
Uwaga, pierwsza długa piłka. Juan Rodriguez. Juan Rodriguez. Diouf, Diouf.
Ach, doskonale to...
Kurwa, pierwsza akcja przeprowadzona przeze mnie była w miarę okej. Kurwa mać. No, no, ciężko mi będzie, no. Zobaczcie, jak Bale zapierdala.
Ależ znakomicie! No i bramka, proszę państwa!
No i chuj, z czego się kurwa cieszysz, frajerze? Jak ja mam z takim graczem, jak on kurwa Bale'em mnie bierze, a ja siedemdziesiąt pace'a w lewym obrońcy i zobaczcie, jak on zapierdala.
Nigdy nie stanowiło to dla niego problemu. Doprawdy był to zapierający dech w piersiach gol.
Kurwa, ja myślałem, że nie ten przycisk cisnę, a to serio był sprint. Jakiś wicium. Ja pierdolę. Ej, kurwa!
To nie był udany wślizg i mamy rzut wolny.
Ty ruda kurwo.
Wymieniają piłkę między sobą.
No ja pizgam, ej. On grać nie umie, ej, on tylko na tym sprincie.
Tu są w posiadaniu.
Skąd on kurwa wziął tych wszystkich zawodników? Jak tu kontrakt kosztuje po sześćset końców, końców?
Myśli, żeby nie stracić piłki.
Kupowałem dla Walcotta, to wiem. Ale ja mam Dioufa. Do Benteke, dawaj! Ni chuja. Kurwa mać. Di Maria, do Alvesa. I pięknie, Sinclair.
Drużyna przeciwna przejmuje piłkę.
W mordę, kurwa.
Teraz obrońcy powstrzymali.
I pięknie, kurwa, mój lewy obrońca ma tyle sprinta niczym mój stary. I teraz Sinclair, może teraz jakaś dobra akcja. Benteke! Jest! Nie ma! Aj, kurwa.
Piłka opuściła pole.
Masakra, ej.
Sędzia sygnalizuje.
Ja jeszcze to wygram. Ja mu jeszcze, kurwa, pokażę, jak grają brązy.
Piłkę przejmują rywale.
Uwaga! Rożny. Ja popedałuję, ty wygodnie siądź. Beo! Di Maria, jasna cholera, mam teraz przejebane. Muszę wyjść bramkarzem.
Szansa!
Weź, nie ma szans przeciwko sprintowi, no. Jak sami widzicie, to jest przejebane. Ale nie ma co się dziwić, jak on ma, kurwa, wszystkich najlepszych zawodników z La Liga, to co ja mam, kurwa, powiedzieć? Dzień dobry, dziękuję i do widzenia. On się, kurwa, nie wiem skąd on wziął hajs na to, ale bez tego sprinta on jest cienki. Mówię wam.
Dobra wymiana podań.
Zobaczcie, jak ja go, kurwa, jadę. Jak sukę.
Piłka praktycznie trafiła w przeciwnika. Nie musiał się ruszać. Czy to wykorzysta? Będzie strzelał.
Mówiłem, że go jadę jak szmatę, no ale mówiłem. Tu sprint w ogóle całą rolę gra. Nic więcej. Dlatego ten mecz będzie bardzo, bardzo ciężki do rozegrania. Jeszcze nieraz usłyszy-, usłyszycie słowo na K. Di Maria. No to on mnie na sprinta będzie brał. Tak samo jak i tutaj, kurwa. No zobaczcie. Jak tu mój Thiago Valente...
Czy to wykorzysta?
I pięknie, bramkarz.
Pewnie broni bramka.
Tak łatwo wam się nie poddam. Jest tylko dwa jeden.
Rzut rożny.
Wyjdę bramkarzem. Pięknie. Ale nie tak!
O, potężna
Świetnie, Paulinho. Brawo.
Czytelne podanie, zbyt czytelne, przynajmniej dla niego. Nieudana akcja.
Ja nie wierzę. Co ma wszystkich zawodników, kurwa, za liga najlepszych to. Co ja mam tu powiedzieć? I z główki, kurwa. Całe szczęście. Niedługo to on sobie powinien, kurwa, Ronaldo kupić. Juan Rodriguez. Myślałem, że tam pisze James Rodriguez. <laughs> Nie tak!
W środkowej strefie.
Ale dobra, jest okej.
Powstrzymali rywali, znowu przejęli piłkę.
I tutaj do Sinclaira, chociaż nie mam żadnego wyboru, żeby podać gdzieś piłkę. Koniec pierwszej połowy.
Po pierwszych czterdziestu.
Nie, nie jest źle, powiem wam szczerze. Ale ten pace, ta szybkość jego to... Widzę trybuny pełne.
Zgadzam się. Te drużyny się właściwie niczym nie...
<laughs> Niczym nie różnią Szpakowski, ty jesteś zajebistym człowiekiem, ej. No dawaj, ziomek. Chodź ci jeszcze pokażę i zrobię ci kakałko.
Zapraszam na drugą połowę meczu.
Gdyby nie ta szybkość, to ja już mówiłem, ja bym wygrał. Benteke solo nie pojedzie wszystkich, ale udało mi się strzelić jedną bramkę. Będę dążył do tego, żeby strzelić drugą. O ile się uda, tak? Bo ten jego pace jest miażdżący. Ale zobaczymy, co teraz robi.
Co myślisz, że ja kurwa głupi jestem? Że dam się na te taktyki jego nabrać. Pojebało cię, chłopcze.
Może być groźnie.
<laughs> Ja nie wierzę, chciał tu przewrotkę zrobić.
No szybko się pozbierali. Znowu są w posiadaniu piłki.
Iniesta. Iniesta. A bez tych kurwa zawodników on jest leszczem.
Łapka do...
Ktoś taki jak ja mu strzelił dwie bram- jedną bramkę.
Niewiarygodne udało się bronić.
Didlion. Dobry bramkarz.
To, że ta piłka go trafiła nie...
Kurwa mać.
Znakomicie w tempo.
Kurwa mać.
Jest okazja.
Jest, nie trafił.
Próbował
Moje dildo to obroniło.
widać nieskutecznie.
Dobra, jednak nie, jednak benzyna nie trafia. Benteke! No może teraz! Benteke!
To wykorzysta.
Dawaj!
Strzela.
Kurwa.
Broni.
Ale teraz miałem sytuację, żeby to strzelić. Ale w tej Fifie się jakoś kurwa krzywo strzela. Kto wie, może jakbym finezyjny spróbował, to coś by wyszło.
Za szybko stracił. No i mamy stratę piłki.
Bale, no nie!
To wykorzysta.
Jest! Brawo, dildo.
Nie złapał tej piłki.
Ja popedałuję, ty wygodnie siądź. Spierdalaj, kurwa gamer.
Świetnie się ustawił i przejął.
Nie, benzyna.
Dobry przechwyt na połowie rywala. No i od razu ruszają z ataku.
Jaki on jest cienki, daj ty spokój.
Strata piłki. Paulinho. Juan Rodriguez.
Juan Rodriguez. I teraz!
Ależ okazja!
Kurwa! Dawaj!
Oddaje strzał.
Ja nie wierzę!
On to wyłapał.
Tyle sytuacji, ej. On jeszcze to wygra. A miałem, miałem, miałem taką sytuację. On ma taką szybkość, tego wykorzystać nie umie.
Piłka w pole karne.
Nie. Ps. Kurwa, trzy głów... Trzy, trzy główki, no. Się cieszę, jak kurwa pojebany.
Kurczę, widać jak na dłoni.
Jaki frajer, ej.
Ja nie będę już tłumaczył.
Czekaj, ja jak, jak miałem taki skład, to cię kurwa zjechał dziesięć zero.
Ale z urody było to wykończenie.
Jak moi obrońcy nie mogą do niego dobiec.
Kibiców.
Ja popedałuję, ty wygodnie siądź. Jak one... Ej, daj, daj ty spokój, szkoda tu komentować. Szpakowski, ty kurwo ruda. Jeszcze nie koniec meczu. Jeszcze to kurwa wygramy.
Teraz oni mogą zaatakować.
Benzyna. I co zrobisz, frajerze? Co zrobisz, frajerzyno?
Walka o piłkę. Ładna dwójkowa wymiana piłek.
Nieudana akcja.
Jasny gwint. Kurwa, nie dzieje się. Idź w pizdu, kurwa, człowieku. Kurwa, gra na Pace'a i myślisz, i się cieszę jak kurwa pojebany.
Pytanie, czy dostanie piłkę? Strata.
Wyjebał jej tysiąc złotych, żeby kupić Sebeira i zadowolony.
Przeszło już do historii.
Zobaczcie go, kurwa, krzywy ryj. No i przegrałem pierwszy mecz, no i, no i trudno, tak więc ja się z wami żegnam i do zobaczenia w kolejnych różnych let's playach. Na razie, cześć.